Witajcie serdecznie, kochani, w pierwszy dzień świąt. Zaszalałam troszeczkę i zrobiłam sobie maraton z pisanką. Wiem, że to zdrapka nie rokuje, ale zajączek wielkanocny asystent troszeczkę mi dołożył. I taki maraton po dziesięć zdrapek dziś i jutro. Więc mam wszystkie zdrapki z jednej paczki poza dwójeczką. One są prawie po kolei, bo od trzydziestego trzeciego do pięćdziesiątego. Jeszcze mam trzydzieści jeden, no i właśnie tą dwójeczkę. Odliczam dziesięć na, dziesięć na dzisiaj. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. O ile dobrze liczę, jest dziesięć. I tam mniej więcej wyszło, że jest dziesięć. Dobra. Zaczynamy. Wam życzę jeszcze wszystkiego dobrego, udanego świętowania. Wszakże święta się dopiero zaczynają. Ja oczywiście nagrałam to lekko wcześniej, dlatego że święta mam wyjazdowe. Tofi Biedrona, dzwonek, dzwonek i baranek, drzewko tulipan, Biedronka tulipan, baranek, baranek i kwiat trolling musi być, zajączek, podkowa, wiadro, baba, w bonusie korona. No tu niestety pusto. No podejrzewam, że będę na stracie, ale to nic. Garniec, Biedronka, Biedronka, no i koszyczek. Drzewko, perła i słońce, tofi, dzwonek, dzwonek, podkowa, baranek, słoneczko, tofi, jabłuszko, mazurek, koniczynka. No niestety na razie, na razie nic nie mamy. Zdrapka z numerem trzydziestym trzecim. O, mamy garnuszek w bonusie. Nie jest marchew, marchew i jest marchew. Jest pierwsza wygrana. Kurczak, koszyczek, kurczaczek, babeczka, koniczynka, zajączek, mazurek, baranek, biedronka, kapelusz, parasol, podkowa. Ja zapewne już kończę takie większe drapanie z tą zdrapką. Tu jest tylko zwrocik pięć złotych. Po świętach, jak się tam coś trafi, to już naprawdę pojedyncze, bo stwierdziłam, że do Wielkanocy drapię pisankę Wielkanoc, a aż później to inne zdrapki. Mam tu monetę i perła, zajączek, tofik, tofik, no i tofik, czyli dwie po sobie wygrane.
Biedronka, mazurek, kwiatek, wiśnia, podkowa, podkowa i podkowa. Zobaczcie, dwie wygrane. Kwiatek, wiśnia, dzwonek, babka musiałam napsioczyć. dziesięć, czyli to jest piętnaście złotych. No całkiem w porządku. Teraz mam trzydzieści dziewięć, bo mi się jakoś pomieszały te zdrapeczki. Tu garniec. Znajdę tego motyla kiedyś. O, zobaczcie, trzydzieści dziewięć też wygrana. Kurczaczek, kurczaczek, kurczaczek. Baranek, biedronka, zajączek, wiadro. Podejrzewam, że w pierwszej części paczki były słabe wygrane. Biedronka, słońce, mazurek, mazurek i mazurek. Tofik, tofik i tofik. Zobaczcie. Koniczyna i podkowa. Trzy wygrane, czyli piętnaście, pięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, ale fajnie. Super. Super, super, super. Bardzo fajne zdrapki się trafiły. To lecimy z czterdziestką. Tu jest serducho. Perła, dzwonek. Na pewno będzie jakiś na łącznie minus. Dzwonek, słońce. Wiśnie, baranek. Słońce, wiaderko. Podkowa, baranek. Kurczaczek, drzewo, drzewo, koniczynka. trzydzieści siedem. Listek, koszyczek, kapelusz, wiadro, tulipan, kapelusz. Możecie napisać, jak spędzacie święta. Ja pierwszy dzień świąt u moich rodziców, koniczynka, koniczynka i biedronka. Jutro drugi dzień świąt u teściów, słońce, dzwonek, kurczaczek, kurczaczek i kurczaczek. Zobaczcie, wygrana na końcu rodzinnej uroczystości. Jutro jestem. Tu jest piątak. Super. Ten koniec paczki chyba mnie nie nastroi optymistycznie. trzydzieści osiem. A nie zdrapałam tu bonusu, ale to już nic nie będzie, bo jak piątak to, to jest korona. Zaczynam od bonusu, bo później to, to jest serducho. Ja o nim zapominam.
Kapelusz baba. Dla mnie Wielkanoc to jest święto, które uwielbiam. Szynkę z chrzanem. Dzwonek, baranek. I oczywiście żurek, barszcz biały, jakby tam go zwał. Kwiat wiadro. Oczywiście żurek, barszcz biały. Jeszcze w moich stronach się w ogóle inaczej gotuje. Liście jabłko. Koszyczek podkowa. Dzwonek, baranek. No tu jest pusto. Mam jeszcze dwie zdrapki na dzisiaj, ale całkiem wynik jak na dzisiaj jest fajny. Garniec. Może chyba ogólnie około połowy. Mam nadzieję, że odzyskam, więc słońce, jabłko, będzie fajnie. Zajączek, koniczyna, jak na taki ryzykowny maraton. Podkowa baba. Zajączek, biedronka. Parasolka, kapelusik. Gaba, baba parasolka, kwiat, wiaderko. No tu jest pusto. I ostatnia na dzisiaj trzydzieści sześć. Podkowa, baranek, parasolka, słońce, kurczak, podkowa, zajączek, zajączek i wiaderko, jabłko, dzwonek, dzwonek, słoneczko i dzwonek i babka, a w bonusie serducho. Kochani, pierwsza część całkiem, myślę, w porządku. Cztery zdrapki wygrane. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści dziewięć i trzydzieści siedem. I, wygran-, i wygranymi. Tu jest piątka. I tu jeszcze gdzieś była piątka. trzydzieści trzy i trzydzieści siedem piątka to jest dyszka. Tu jest piętnaście. To jest dwadzieścia pięć. I tu dwadzieścia pięć to jest pięćdziesiąt, kochani. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na dzisiaj. No nie jest źle, bo jest wszystko odzyskane. Ja myślę, że jeszcze coś w tej ostatniej części wpadnie i to by było całkiem w porządku ten maraton. Dobra, kochani, ja Wam życzę udanego świętowania. Zapraszam na drugi dzień świąt, na drugą część maratonu pisankowego. Do zobaczenia. Pa, pa, pa.